Mam cię.
Czy w szkole wszystko w porządku, kochanie?
Tak, w szkole jest świetnie! Zwłaszcza gdy nosi się coś takiego.
Ale to trochę wyglądało, jakby wszystkie dzieciaki się z ciebie nabijały.
Tak, śmiech z kimś czasem wygląda jak śmiech z kogoś.
Nawet powiedzieli o nas karatowe wyjątki.
Może dlatego, że my często wyjemy przy karate. <laughs>
Mistrzowie karate z
<laughs> A masz! <laughs> O, jaka szkoda, że nie mogę tak nikogo skopać na ulicy. Ej, super, macie kostiumy! Macie dla mnie?
Nie, tato. Trzeba być odpowiedzialnym, żeby coś takiego nosić.
A, siła wyższa.
Słuchaj, Darwin, idziemy ćwiczyć zabójcze ciosy. Dobra, stary. Wiesz, jak rozgrzewa się prawdziwy wojownik?
Zakłada na głowę czapkę?
Nie, Darwin sam. Inspiracja!
W lustro patrzę i w jego wnętrzu widzę, że tam wojownik stoi, co przypomina mnie.
Och, Richard, tak się o nich denerwuję.
Dlaczego? Świetna muzyka!
Mają obsesję na punkcie karate, aż dzieciaki w szkole się z nich nabijają. Wiesz, jak okrutne mogą być dzieci? Richard? Wiem, że to tylko kostiumy, ale jak się z nich będą naśmiewać, nigdy nie znajdą dziewczyny, ani pracy i za 20 lat będą nadal tu mieszkać i nosić te wstrętne kaftany do karate!
Gumball.
Tak?
Chyba zmarnowaliśmy sobie życie.
Chłopcy?
Słucham? Zobacz, jak Darwin robi nożycowy cios!
Kiedy to wrzuciliście?
To nie my, dzieciaki ze szkoły.
Ale spójrzcie na tytuł. Tekwondurnie! Obawiam się, że ktoś się z was nabija.
Nie umieją pisać po koreańsku.
Koreański zapis jest bardzo skomplikowany.
Na tym portalu jest mnóstwo innych super sensei. Patrz! Hej!
Chyba muszę coś wam opowiedzieć.
Super! To będzie bajka o wielkim wojowniku z Korei?
Nie zupełnie. Kiedy wasz ojciec był jeszcze w szkole, to mówił o sobie kawaler króliczogon.
To ja, kawaler Króliczogon!
Ale cudak! Wygłupole! Przynajmniej nie wstydzi się być sobą! Miał szczęście, że była tam dziewczyna, która kochała go takim, jaki był.
Taka smutna historia.
A co się stało z peleryną?
Jakoś ją z niego ściągnęłam i schowałam.
Co? Znaczy, że tak naprawdę prezydent jej nie potrzebował?
Przykro mi, kochanie.
To przez ciebie jestem śmiertelnikiem!
Widzicie? Kiedyś możecie być tacy sami, jeśli nie zechcecie dorosnąć.
Gumball nie chce być gamoniem w kimonie.
Spokojnie, Darwin. Mamo, zdejmiemy te przebrania, jeśli bardzo tego chcesz.
Dzięki, chłopcy. Jestem z was dumna. Wyjdzie wam to na dobre.
W życiu porzucamy wciąż marzenia swe.
Chęci i nadzieje znikają gdzieś.
Dziecinnym zachowaniom powiedz cześć.
Dorośli, na twoje miejsce inni chcą wejść.
Okropny taki los.
Już bez chładzia.
Ostatni już karate cios,
Więc stawmy czoło dorosłości, bo o sztukach walki skończy
bo o sztukach walki skończył się sen. Wiesz, wyleczyłem się.
Ja też. Myślę, że mógłbym włożyć kostium. No wiesz, tak ostatni raz i nic by się nie stało.
A ja myślę, że jakbym włożył mój, to zero wrażenia. <laughs> Ale super uczucie. <laughs>